Aby poprawnie przystąpić do przysiadów, sztangę dajemy mniej więcej na wysokość góry klatki piersiowej. Podchodząc do sztangi, łapiemy ją na wygodną szerokość chwytu. Wchodzimy pod sztangę, tak jakbyśmy już zaczynali przysiad, stopami podchodzimy pod sztangę, wstajemy do góry, robimy pół kroku do tyłu, stopy rozstawiamy tak szeroko, jak nam wygodnie, najczęściej szerzej od barków. Schodząc w dół schodzimy wolno, jak wstajemy, wstajemy troszeczkę szybciej. Nasze kolana idą w kierunkach stóp, muszą się kręcić na zewnątrz, nie schodzą się do środka. Nasz tułów jest wyprostowany, klatka jest wypięta w przód przez cały ruch, nasze plecy są ciągle proste, brzuch jest napięty, nasze pośladki również są spięte, szczególnie w momencie wstawania do góry i pchania bioder w przód pod sztangę. Ruch wykonujemy wolno i stabilnie. Ważne jest, abyśmy zaczynali od biodra, schodząc w tył, jakbyśmy chcieli usiąść. Następnie od razu po tym zaczynają zginać się kolana, czyli ułamek sekundy wcześniej zaczynają zginać się biodra, dopiero później zaczynają zginać się kolana. Na koniec krok przód, blokada o haki, dopiero wtedy schodzimy w dół, odkładamy.